Cześć, tu anterth i zapraszam na wspólną grę w Hyde. To chyba jest horror. Chyba. Nie mam stuprocentowej pewności. Tytuł chyba nawiązuje do postaci
Another day of pointless hand-holding, showing qualified people how to do their jobs.
Jekylla i Hyde'a.
Welcome home, Henry.
O.
What a long day at the office. Just because you run a company doesn't mean that you can knock off early.
Mogę coś włączyć?
I received those flowers from a secret admirer. More likely a gold digger. Roses, of course, like the ones I took to the graveyard.
Okej. Ale ja wyraźnie chyba zaznaczyłem, że chcę napisy. No to trochę zmienia położenie. Jeszcze raz, może faktycznie trzeba tak to odznaczyć. Gdzie ja jestem? Mamy zimę. Coś tam wisi na niebie. Nie mogę sprintować. To jest zawsze minus.
It was a relief when Father died. I was free of him, his expectations, his condescending remarks, his disapproval.
Nic nie widzę. Co to za miejsce? Chyba z mojego mieszkania nie ma takiego wyjścia. To jest chyba Unity, co nie? Silnik graficzny. A to takie miganie bardzo mi przypomina, jak to się nazywało? One Late Night, kiedy się pojawiał duch. Też taki efekt graficzny był.
He didn't deserve to be buried here. He deserved nothing but a nameless gravestone, and I was here to deliver that.
Co? Na grobek? Że nie było what the fuck? Strzałka mnie informuje, żeby tutaj iść, więc strzelam, że o to chodzi. Ups. Chyba jednak nie. To może któryś z tych nagrobków.
<laughs> He was buried amongst the other forgettable masses. He wanted to be with Mother, but after everything, I couldn't have that monster in the yard.
Może to tutaj? Jedyne miejsce, gdzie coś się świeci. Jest i róża.
She wouldn't have wanted this. She wouldn't have expected better. She was an angel among savages. I miss you, Mum.
Ten rysunek jest straszny. To szukamy tego grobu, tak? Czy co my właściwie mamy tutaj zrobić? Jaki mamy inny objective? Może wejść do tego kościoła. Załatwić pogrzeb.
There was no one left to guide me now. Not my ever-loving mother.
Chyba po grobach nie mogę chodzić.
I was alone.
No to ojciec był dobry czy zły? Ciężko stwierdzić. To są drzwi do kościoła.
As self-assured as I appeared, I suddenly felt scared. After all this time I'd spent learning the ways of a business tycoon's son, I didn't know what to do.
Mhm.
I just didn't know.
Ktoś tu nabałaganił. Oj, zdecydowanie.
Did I ever have a chance to be someone different from who I am?
No nie. Piękne blokowisko. Ładne niebo, a to akurat imponujące.
Another murder. Couple of women this time. <laughs> Too many good-for-nothings taking up space anyway.
What the fuck? Koleś ma ciekawe poglądy.
I should really put those knives away. Anyone would think I was operating in here.
No to chętnie to zrobię. Chyba w pracy.
Okej. Czy to się powinno dziać? Strasznie wysokie sufity. To jest szpital. Dobra.
There was only one time I saw Father at the hospital. He was arguing with the receptionist about Mother's treatment. At that moment, I felt perhaps the closest thing to affection I could from my father.
Oho, bardzo pusto w tym szpitalu. Oj. Dobra, skupmy się. Może tutaj? Nie.
Mother was often in chemotherapy when I visited.
O Jezu.
She would always sit in the garden looking so tired, but it never stopped her from putting on a brave face.
Jest. Znaleźliśmy chyba nasze miejsce. Tutaj? Nie. Tutaj, stąd przyszliśmy. O, tutaj są otwarte drzwi. Znowu kwiatek.
She, Father, didn't let me see her in her final stages. My schoolwork was too important.
Better life.
And because of that, I never got to say goodbye. She was gone.
Co to? Worki z kokainą? No i co z tego? O, otwarte. Wow.
Come back. Mother, please. No, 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 no! No, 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 no!
Huhu. Przeprowadziłem się.
A would-be guest room, should the need arise.
Nie, to moje mieszkanie. Pamiętam ten widok.
Jean hasn't called in a while. Strange. All of my calls go straight to voicemail.
Mhm. Jestem zajebiście szybki.
How lucky am I to be afforded the luxury of elevating myself prescriptions,
Prescriptions, above.
Ups, chyba popsułem grę.
therapy sessions, and more prescriptions. What good are these clinical trials really?
Poważnie? Ta gazeta ma zdjęcie zwłok na pierwszej stronie? Co to za chora gazeta? Rzuciłbym tutaj żartem, ale powstrzymam się. No to wszystko ćpa. Tyle pilotów.
I work hard. I control my company, and I'm rewarded with an offer for more work.
O Boże.
Keeping me under the thumb no matter what. Hey, Pops.
Co mam zrobić? Może wejść? Nie. Może włączyć komputer? Ekran zajebiście duży. To co? Wracamy do kuchni. Tutaj nic się nie dzieje. Noże są jeszcze bardziej zburdelone niż wcześniej. Dobra, ale o co chodzi z tą muzyką? Przeszedłem już wszystko. Serio, coś się mogłoby zacząć dziać w tej grze. No to wracam do sypialni. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Jejku. Coś by się mogło zacząć dziać.
Pasjonująca szybkość głównego bohatera, naprawdę. Robi duże wrażenie. No. Nic z tego. Może tutaj coś jest, czego nie odklikałem.
A photograph of my high school graduation.
Jest!
I wasn't sure whether I felt ecstatic or horrified.
Ja jestem pewnie tym trzecim panem od lewej. Czyli cały czas szukałem tego pieprzonego zdjęcia. Serio? Piękny domek. Idziemy przed siebie. Najpierw może te puchary odklikam, bo później jeszcze mi każą tu wracać.
School. Unlike most, I don't recall much, only that I resented others and that it cost a lot for me to live and study.
Tak, pewnie ojciec, żeby było równo, kazał mi zdobyć 2 złote medale i 2 srebrne. Bo 4 złote wyglądałyby do dupy, nie byłyby symetryczne. Taki to typ. Nie, to jest szkoła.
I'll always remember my first day. My luggage brought along the parting phrase of do well and you can come home to visit.
Myślałem, że to chata mojego ojca. Nie. Jejku. Dobra. Skupmy się. Tutaj idziemy tutaj. No. No kurczę. Już trochę w to gram. To wygląda jak rozsądna ścieżka.
I made no effort in hiding my distaste for the other kids. Still, they flocked around me like pigeons.
Tak się mówi? Co to jest? To chyba nie są gołębie. Wygląda na coś zdecydowanie większego. Wszystkie zamknięte drzwi są po prostu zamknięte. Tak to chyba wygląda. Więc nie będę nawet próbował, żeby nie tracić czasu.
I felt different around them, the way I talked and behaved.
A to kto?
I was called to the principal's office quite a few times to discuss arguments before I felt.
Pewnie za często w głowę dostawałeś.
I never remembered.
Strasznie duże plansze.
I think I like things that way, though.
I felt different, powerful, even if they said it wasn't this way.
Tędy.
Something about an alternate me. I didn't feel weak.
Czyli o tym Hyde'zie.
I felt good.
Jestem potworem w tej grze. To straszne. Dobra, tam nic nie ma. Więc idziemy tutaj.
Sometimes the teachers would give me strange looks, fearful even. It was almost like they saw something terrible in me.
Może właśnie tego potwora, którym jesteś. A to co? Klasa. Kto by się spodziewał w szkole klasy?
One of the guys said I scared him, especially when I got angry.
We wouldn't hurt you if you were a better son.
Apparently I didn't sound like myself. What a ridiculous notion. Who else could I sound like?
O nie. Wow, ale faza. Chyba jestem teraz w trybie potwora. Muszę iść tam aż. Naćpałem się czegoś?
He wanted me to be this way. He turned me into this.
Wow.
Be ruthless, Henry.
Patrzcie na to.
Well, can you see it now? Is this what you wanted, Father?
Mam nadzieję, że bierzesz też jakieś środki uspokajające. Bo coś jest z tobą nie tak.
How are you feeling today, Henry? I feel like I want to rip your spine out, you condescending, pseudo-scientific bastard.
O! Tutaj jest
They abhor my name, but there's nothing wrong with me.
porządna sypialnia.
I'm just exacting natural selection.
Spora chata. A to co? Ktoś mi zapaskudził ścianę. Dorwę drania. The fuck?
Oh. Hi, Jekyll. So that's where you've been hiding.
Okej.
No, ciekawa gra. Nie powiem. Ciężko to nazwać grą. To znowu jest bardziej historia, w której biorę udział tylko idąc do przodu. Ale mimo wszystko. Tradycyjnie zamieszczę linka do ściągnięcia na dole. Chociaż nie widzę powodu, dla którego ktoś miałby w to chcieć zagrać, skoro i tak już widział całą historię. Ale cóż mogę powiedzieć jeszcze więcej o samej grze. Graficznie nie prezentowała się jakoś szałowo. Dźwiękowo, a to te same napisy też były. Dźwiękowo chyba okej, muzyka trochę tam robiła wrażenie. No, gość, który podkładał głos pod głównego bohatera, mógłby być lepszy generalnie. Ta jego złość była bardzo udawana. Pan Thomas Manning. Ale cóż, może warto było w to zagrać, poświęcić ten 20 minut. Nie wiem. W każdym bądź razie wam dziękuję za oglądanie i zapraszam do obejrzenia następnego odcinka. Cześć!